Witajcie. Dzisiaj Wam przedstawię moją dobrą koleżankę, panią zmywarkę. Fajne urządzenie, czym się ona zajmuje, myślę, że Państwo wiedzą. Nierzadko problemem jest to, że po jakimś czasie przestaje domywać naczynia i różne inne sytuacje. Czasem jest tak, że na jednym koszu umyje dobrze, na drugim już gorzej. Nie należy szukać od razu usterki w sprzęcie. Czasem wystarczy ją wyczyścić. Wyczyścić to nie wzięcie na przykład takiego profesjonalnego urządzenia jak gąbka. To nie o to chodzi. Wiadomo, higiena jest ważna, ale czasem może wynikać to z tego, że trzeba pewne elementy wyczyścić. Po zajrzeniu do instrukcji pierwsze co się wysuwa, to wyczyszczenie filtra. Jakiego filtra? Już pokażę. Trzeba wyjąć dolny kosz i mamy tutaj filtr. Najczęściej się odkręca go kręcąc przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Jest tutaj zespół filtrów w sumie, bo jest filtr zgrubny, które większe części jedzenia ma zachować, oraz mniejsze. Wszystko trzeba wyczyścić. Tutaj jak widać jest dosyć czysto. Tutaj zobaczycie Państwo ślady wody. To jest normalne, że tu zawsze to część wody pozostanie. Tak ma być. Tym się nie należy przejmować. Kolejnym elementem, którym trzeba sprawdzić, jest stan śmigła, a mówiąc fachowo dyszy myjącej. I tutaj są takie otwory. Wszystkie te otwory muszą być czyste, drożne i tak dalej. Jeśli z kolei macie wrażenie, że śmigło w czasie mycia się nie obraca, to należy sprawdzić otwory kierunkowe, czyli tutaj te otwory. One powodują, że od ścianek odbija się woda i śmigło się kręci, prowadząc wodę po naczyniach. Co zrobić, jeśli otwory są tak brudne, że nie możecie ich wyczyścić? Możecie użyć pensety, albo możecie użyć prysznica, czyli po prostu tutaj ładować ciśnienie wody i albo wyjdzie, albo po prostu bawić się tak długo, aż to wyjdzie. W ostateczności można takie śmigło kupić nowe, kosztuje około 40 zł. O ile wsadzenie dolnego jest bardzo proste, bo jest albo na zaczas, albo na proste odkręcenie, o tyle górne śmigło może sprawić niektórym problemy. No i co zrobić? Możecie tak, albo wyjąć ten kosz całkowicie, położyć sobie na stole i szukać wtedy możliwości rozkręcenia, albo spróbować go rozkręcić tak jak tutaj. W tym momencie trzeba po prostu poluzować taki klips. Pokażę to. O, i jak widać łatwo w miarę wyszło. I również, o, tutaj już widać pewien element, który się pobrudził. I analogicznie jak w dolny trzeba sprawdzić wszystkie otwory z obu stron. I jeśli wszystko w porządku, należy z powrotem to umiejscowić. Skąd macie wiedzieć, że dobrze, żeście zamontowali górne śmigło? Ano to dlatego, że usłyszycie takie charakterystyczne kliknięcie. Jakie? Za chwilę pokażę. Kolejną rzeczą, którą też trzeba sprawdzić, jeśli nie domywa naczyń, to instalacja tak zwanego gniazda uszczelnienia, które jest tutaj oraz w głębi można zobaczyć. Jeśli tam wchodzi to prawidłowo, czyli ciasno, to znaczy, że wszystko już jest ok. Jeśli dalej uważacie, że zmywarka nie dobywa wody, to znaczy nie domywa naczyń, to znaczy, że najprawdopodobniej zaczyna kończyć swoją żywotność pompa myjąca. Jeśli Wam pomogłem lub wytłumaczyłem to w ciekawy sposób, proszę o łapkę w górę i jeśli to możliwe, też subskrybujcie mój kanał. Myślę, że na pewno będzie wiele ciekawych informacji. Również postaram się, żeby filmiki były coraz bardziej atrakcyjniejsze. Czasem coś wesołego wtrącimy. Zawsze warto się pośmiać. A teraz to życzę Wam miłego dnia, tudzież wieczoru. Cześć!